Zadanie 22. Punkty A, B oraz C leżą na okręgu o środku w punkcie O. Prosta K jest styczna do tego okręgu w punkcie A i tworzy z cięciwą AB kąt o mierze 32 stopnie. Ponadto odcinek AC jest średnicą tego okręgu. Zobacz rysunek. Miara kąta rozwartego BOC jest równa. No dobra, czyli policzyć mamy to, a mamy ten kąt tutaj. I teraz z pomocą przychodzi nam karta wzorów, bo mamy tam twierdzenie o kącie między styczną i cięciwą. A my przecież właśnie w zadaniu mamy, że prosta K jest styczna do okręgu i tworzy z cięciwą jakiś tam kąt, tak? O mierze 32. Ponadto odcinek AC jest średnicą okręgu. No dobra, to też sobie zaznaczmy, że tutaj mamy średnicę. No i teraz zobacz, to koło jest bardzo podobne do tego koła, prawda? Mamy jakiś kąt w środku i mamy cięciwę. Podali nam, że tutaj jest 32 i że ten kąt, zobacz, AOB, ten kąt jest dwa razy większy niż CAB, czyli ten. No to w takim razie ja sobie tutaj ten rysunek w karcie wzorów trochę przerobię. Dorysuję sobie do góry promień, żeby mieć średnicę, tak? Tutaj wtedy będzie średnica. A ja, zobacz, szukam tego kąta. O tego szukam. Czyli on, będę mogła go policzyć jako 180 odjąć, no załóżmy, niech tu będzie jakaś alfa, odjąć alfa, prawda? Bo to jest półkole, tutaj jest półkole, czyli jest tutaj 180, to jak zabiorę alfę, no to dostanę dokładnie ten kąt. I teraz tę alfę mogę bardzo łatwo policzyć. No jak? <laughs> Po prostu ten przemnożyć razy 2, prawda? No to tak też zróbmy. Tutaj sobie tą alfę zaznaczę i napiszę, że alfa to jest 32 stopnie razy 2. No, z karty wzorów, tak? Czyli alfa to jest 64 stopnie. No to w takim razie kąt, który mnie interesuje, będzie miał, taka dłuższa kreska, 180 minus te 64 stopnie. Czyli wychodzi nam tutaj 116 stopni, tak? I to jest odpowiedź B. To zadanie możesz też zrobić troszeczkę inaczej. Możesz zwrócić uwagę, że ten kąt jest oparty na tym łuku.
O, na tym łuku. I teraz poszukać sobie możesz kąta, który również jest oparty na tym łuku. No to tu muszą być końcówki ramion, więc to będzie ten kąt tu. On również jest oparty na tym samym łuku. I mówię o tym dlatego, że jest taka zasada, bardzo podobna do tej, która widnieje w karcie wzorów, że jeżeli mam kąt środkowy oparty na jakimś łuku i kąt wpisany, ten tutaj, również oparty na tym samym łuku, to ten środkowy również jest dwa razy większy niż ten, tak? No a zobacz, że jeżeli mam styczną do okręgu, do promienia okręgu, a tutaj do R, to tu musi być 90 stopni. Tak zawsze jest. Jeżeli masz promień i styczną do okręgu, to między promieniem a styczną jest zawsze 90 stopni. No to tutaj też jest 90. W takim razie ten to jest 90 minus 32, czyli tutaj nam wychodzi 58, jak się nie mylę. <laughs> No dobra. I mając ten kąt, wiesz, że on jest dwa razy mniejszy niż ten tutaj, tak? Czyli ten niebieski możesz policzyć jako 58 stopni razy 2. I to też Ci wyjdzie 116. Mówię o tym po to, żebyś po prostu kojarzył te kąty oparte na tych samych łukach, tak? Na tym łuku jest kąt środkowy, ale na tym też jest wpisany, a wpisany będzie dwa razy mniejszy niż środkowy, jeśli jest oparty na tym samym łuku. No dobrze, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał. Ja uciekam robić kolejne filmy.